Cześć, z tej strony Grzegorz Szalewicz. Już za chwilę przesłuchasz albo nawet obejrzysz krótką, ale bardzo interesującą rozmowę z Adamem Ołdziejewskim o wartościach w firmach budowlanych. Ale jeżeli jesteś głodny darmowej wiedzy, ale tej bardziej technicznej, to w opisie znajdziesz link do darmowego szkolenia, czy A I zastąpi inżyniera budowy. Gorąco Cię na nie zapraszam. Do zobaczenia, tymczasem miłego oglądania. Nie zgadniecie, kogo spotkałem w Brukseli. Adam Ołdziejewski, mój kolega, pół człowiek, pół dyrektor. Przy koledze jeszcze mówię pół człowiek, pół prawda, ale dzisiaj nie będziemy w ten sposób działać, a moglibyśmy. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o wartościach. E, czekaj, muszę joystickiem to przestawić. O, i teraz jesteśmy razem, znowu razem, Adam. E, powiedz proszę, czym według Ciebie są wartości dla człowieka, bo o tym dosyć sporo rozmawiamy, te podręczniki Tatarkiewicza, o tym można mówić godzinami. Jedno zdanie. A?
Jedno zdanie na temat tego, na, na, jak człowiek napisał książkę, tak, o tym i studia i w ogóle ten, tak?
No, no tak, jesteś pracownikiem na godzinę, musisz być efektywny.
A, <laughs> wartości to taki kompas, który cię prowadzi przez życie, czyli coś, co jest nadrzędne w, jakby w twoim e, systemie moralnym i pozwala ci podejmować jakieś tam świadome decyzje e, codzienne i tak dalej.
Po wartościach poznasz człowieka?
Po wartościach poznasz człowieka.
Czyli wartości utożsamiają ciebie jako człowieka, definiują, jaki jesteś.
Definiują, tak, definiują i stan, tam wprowadzają taką wewnętrzną integralność, wydaje mi się.
Mhm. Czy wybierasz sobie osoby do współpracy na podstawie tego, czy i jakie wartości wyznają?
Myślę, że każdy, wbrew pozorom.
Okej.
Myślę, że każdy mniej lub bardziej świadomie, ale pewnie każdy. Yy, więc tak, no myślę, że tak.
Jeszcze szef jest bliżej do mnie, bo A I ciebie łapie. Nie wiem dlaczego, wyglądamy praktycznie tak samo.
Bo a ciebie zaraz, a ciebie zaraz rozjedzie rower i będziemy wyglądali już zupełnie inaczej.
Ach, ta Belgia jest piękna. Powracając do wartości. Powiedz proszę, co z wartościami per firma? Bo ja się często spotykam z czymś takim, że pracownik danej firmy gdzieś tam na budowie mówi, no tam od dwa tysiące dwudziestego pierwszego mamy taki zielony listek w logo, on ma tam nam przypominać, że jesteśmy mega eko i tam mamy rozpisane wartości, ale wiesz jak jest. I po tym wiesz jak jest oznacza, że to wszystko jest.
Do kosza.
Czym są wartości w firmie budowlanej? Czy one tak jak człowieka identyfikują?
Znaczy w każdej firmie, nie tylko budowlanej, oczywiście my tutaj się skupiamy raczej na branży, ale, ale w każdej firmie, no wartości to jest coś, co tak naprawdę firmę definiuje pod kątem tego, jaka chce ona być.
Aha. Mhm. No. Mhm.
Ja, co jest dla niej ważne, co jest tak na, co powinno być dla niej ważne, jak przenieść to, co ma w sobie człowiek, który powiedzmy ją stworzył, nią zarządza, na całą organizację.
Mhm.
Po to są moim zdaniem wartości w firmie. I teraz te wartości są różne, oczywiście, wiesz, tam je się wpisuje czasem tak po prostu.
Rozumiem. Mhm.
Zielone, tam energia, coś tam, wiesz, sustainability, nieważne. A czasem są one naprawdę ważne. No załóżmy, że zakładasz firmę, yy, ty jako ty i zatrudniasz, nie wiem, dziesięć tysięcy ludzi, no to nie powiesz każdemu, słuchaj, dla mnie jest ważne, żebyś ty był tam, nie wiem, uczciwy, otwarty, wiesz, i tak dalej, nie?
Mhm. No nie powiesz, ale z jednej strony to jest twoja firma, twoja, że tak powiem, spuścizna i powinieneś mieć no, moralne prawo do mówienia, jaki ten byt ma być.
Więc, no, ale tak, i chce, jest pewien właśnie katalog, którym chcę, żeby ludzie się kierowali.
Aha.
I myślę, że tak W dużym skrócie to pewnie po to są wartości w firmie, tylko że znowu one, widzisz, no, one są dobre wtedy, kiedy, jak ze wszystkim zresztą, kiedy tak naprawdę nie są narzucane, tylko są współdzielone, kiedy ludzie się z nimi identyfikują, czyli są zgodne z ich wewnętrznymi wartościami, osobistymi wartościami, to, to wiesz, jak te wszystkie warunki są spełnione, to firma żyje tymi wartościami.
Mhm.
Jeżeli na którymś poziomie jest jakieś zakłamanie, czyli z jednej strony mówię ci, Grzegorz, dla mnie ważne jest, żebyśmy byli partnerami z naszymi podwykonawcami, żebyśmy z nimi tam pracowali otwarcie, szczerze i tak dalej, a potem ci mówię, dobra, ale tego to im nie mów, albo wiesz, albo w tym, w tym miesiącu, w tym miesiącu to im nie zapłacimy, bo wiesz, ja muszę sobie nową furę ogarnąć.
Aha. <laughs> Dodaj bufor w tym harmonogramie. Aha.
No to, to już jakby czujesz, że to trochę tam takie zakłamanie prowadzi tak naprawdę do niego. Znaczy wiesz, te wartości po prostu zmazujesz, tak?
Według ciebie wartości mają nie powodować dylematów.
Te wartości w moim odczuciu są po to, żeby te dylematy rozwiewać. Po to, żeby właśnie jak staniesz przed takim dylematem, to żebyś sięgnął do tego podręcznego katalogu i sobie powiedział, nie, pewnych rzeczy nie robimy.
Okej.
Nie robimy, bo jest to niezgodne z tym, co sobie wcześniej wyznaczyliśmy, niezgodne z tym, jacy chcemy być i tak dalej.
Mhm.
A nie miał właśnie dylemat, czy zarobić na czymś, co powiedzmy jest na przykład dwuznaczne moralnie, tak?
Jasne. A co powiesz na, w reakcji na takiego pracownika, który mówi, a, mamy jakieś wartości w naszej firmie, ale wiesz jak jest, pieniądz nie śmierdzi. E, to jest porażka komunikacji?
Wiesz co, ja gdzieś tu jako, jako dyrekcja, zarząd popełniamy błąd, no właśnie, nie komunikując tego, albo komunikując, a potem zaprzeczając temu własnymi działaniami. Podałeś ten przykład zielonego listka w logo, nie?
Tak.
Załóżmy. No to wyobraź sobie teraz taką, że dobra, przyklejamy tam ten listek, ale potem jest rzeczywiście jakaś inicjatywa, którą, wiesz, możemy wprowadzić, ale nie musimy, może ona będzie kosztowała dziesięć tysięcy złotych na budowę, i, ale za to na przykład tam, nie wiem, no spowoduje, że lepiej zarządzamy odpadami. I wiesz, i tu ten nasz nadrzędny katalog powinien powiedzieć tak, no okej, to jest jakby zgodne z naszymi wartościami, zróbmy to. A jeżeli ja ci powiem, nie, stary, dobra, dziesięć tysięcy tam pies to drapał, wiesz, szkoda. To, to powstaje taka dychotomia. Z jednej strony ci mówię, nie, nie, to jest dla mnie, to jest, nie, Grzegorz, to jest dla mnie bardzo ważne, bardzo ważne. Aż do momentu, kiedy muszę wydać na to dziesięć tysięcy złotych, tak? A wtedy to już tak wiesz, no tak, no jest ważne, ale...
Jesteśmy innowacyjni, ale nie aż tak, żeby kupić licencję Daluxa.
Ale może nie, tak, może nie przesadzajmy, wiesz, nie?
<laughs>
Znaczy to zawsze oczywiście, wiesz, no firma, tak samo jak życie, jest pełna dylematów, tak? Znaczy codziennie podejmujesz tysiące decyzji, jak nie więcej, no na, wiesz, w skali firmy to są po prostu tysiące, dziesiątki tysięcy decyzji codziennie.
Mhm.
E...
I wartości to ułatwiają, a nie utrudniają.
I wartości powinny to ułatwiać i im lepiej masz te wartości wdrożone, im lepiej one rzeczywiście są dla ludzi takim drogowskazem, tym lepsze są te decyzje, tym bardziej zgodne z tym, kim, czym ta firma chce być tak naprawdę, jaką jednostką, jakim podmiotem.
Mhm. Tak. Rozumiem. A powiedz proszę, co jeżeli chodzi o nowych pracowników? Dołączasz do firmy budowlanej. Firma ma zestaw wartości, które tworzą kompas moralny, tak to nazwijmy, danej firmy. No i co, ty z dnia na dzień utożsamiasz się z tym kompasem? Czy powinieneś przejść jakiś proces indoktrynacji? O co tu chodzi?
<laughs> A to jest dobre pytanie, powiem szczerze, bo, bo, bo mona tak i mona tak.
Nie uzgadnialiśmy go.
Eee, bo procesy indoktrynacji na przykład w korporacjach generalnie są dość powszechne.
O.
I to jest, wiesz, i to jest bardzo ciekawe, bo rzeczywiście, wiesz, e, taki efekt występuje.
Aha.
Pamiętam no, kilka korporacji, które przez moje życie w taki czy inny sposób się przewinęły.
Mhm.
Nie mówię nawet o tym, gdzie ja byłem zatrudniony, ale takie, które znam, że tak powiem, bardziej z bliska.
Aha.
No i tam rzeczywiście czasem ten proces indoktrynacji i takiego narzucania tych wartości był bardzo intensywny, nie?
Mhm.
Branża F M C G, Fast Consumer Goods, czyli wiesz, no tam proszki do prania, tam nie wiem, no jakieś tego typu rzeczy, tak? A turbokorporacje, tak?
Aha.
No i u nich rzeczywiście, żeby już te wartości wdrożyć, no to musisz tak naprawdę tam wtłaczać je kijem generalnie, nie? Żeby to jakoś tam poszło. A wiesz, no i w, w mojej ocenie im mniejsza firma, tym łatwiej oczywiście, co chyba jest dość, dość jasne, nie? No bo to wiesz, jak my we dwóch, no może to zły przykład, jak ja z dziesięcioma kolegami bym założył firmę, yy, no to, no to musimy się zgodzić, jeśli chodzi o wartości, bo inaczej jeden mówił, dobra, machnij tam ręką na, na tę uczciwość, wiesz.
Tak, zdecydowanie. Dajmy mu trzy koła, niech podpisze ten odbiór.
Tak, dokładnie, no. A wiesz, a drugi powie, że absolutnie, wiesz, nie? Albo wiesz, albo co gorsza, daj dziesięć, żebyśmy wygrali ten przetarg, nie?
Mhm.
Bo przecież potrzebujemy. Bo to jest, wiesz, to, to tu zaczyna być tak naprawdę problem, nie?
Mhm.
Że...
Tak, bo zobacz, mamy na utrzymaniu trzydzieści osób, dajemy im pracę, Antkowi się urodziły bliźniaki, a my możemy pozyskać projekt, wystarczy tylko wsiąść w samolot, polecieć i w terminalu dać po prostu kopertę, nie?
Dokładnie. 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 Przecież, niko, przecież, nik, przecież nikogo nie zabijamy, nikogo nie krzywdzimy, tak?
E, I to jest ten moment testu. No, robimy dobrze dla Antka, prawda?
Dokładnie. I dla firmy.
No.
Także wiesz, także...
I, i... Mhm.
I to jest, wiesz, to jest problem... To jest problem, po to są wartości, no między innymi.
Podsumowując, zespół wartości tworzy kompas, na podstawie którego nie masz więcej dylematów, jeżeli chodzi o decyzję, tylko bezwarunkowo potrafisz tą decyzję podjąć.
Wiesz, musisz wyważyć dwie rzeczy z zupełnie jakby innych kategorii życiowych, tak?
Mhm.
Wiesz, tu pieniądze, pomoc, utrzymanie firmy, może ktoś straci pracę, może to, a z drugiej strony no coś tak ulotnego jak wartości, ale z drugiej strony coś tak niezwykle istotnego jak wartości.
Mhm. Mhm.
Jak firma, a już co gorsza człowiek, rozmija się w życiu ze swoimi wartościami, to albo spycha je do jakiejś takiej podświadomości i sobie je zawsze tam, wiesz, racjonalizuje, że w tej sytuacji to akurat musiałem dać kopertę, tak?
Mhm.
Albo musiałem coś zrobić, nie?
Mhm. Mhm.
E, tak ogólnie to nie, nie, to jestem, wiesz, to jestem turbo uczciwy generalnie, ale tu akurat takie...
Tak, tak. Do kościoła chodzę.
Ba, co, a jak dam kopertę, to nawet dwa razy, wiesz, nie?
Tak.
Rozumiesz, jakby łatwo jest zracjonalizować i zepchnąć te wartości do takiej firmowej podświadomości, tak?
Aha.
Sam, że tak powiem, z tym godzisz i traktujesz to właśnie jako drogowskaz.
Oczywistymi, które powiedzmy są mniej lub bardziej dyskusyjne. Właśnie E S G, wiesz, no generalnie tak, natomiast wiesz, no jakby tam zacząć w szczegółach o tym rozmawiać, to pewnie część tak, część być może, a część być może nie.
Mhm.
<laughs>
Rozpoczęcie budowania jakichkolwiek struktur, które są większe niż ty i, i, i twoja świnka morska i pies, polega najpierw na zdefiniowaniu wartości, na podstawie których będziesz podejmować ważne decyzje. Na razie mają one wymiar tysiąca złotych, ale w przyszłości...
Czy wiesz co, to, to jeszcze inaczej, bo ja uważam, że tak, uważam, że każdy człowiek powinien się nad tymi wartościami sam dla siebie zastanowić.
Zgoda.
I to jest taki, wiesz, taki może przekaz y, zmierzający w stronę puenty, bo to jest w ogóle ważne, nie?
Mhm.
Że jakby czym się kieruje w życiu, bo wiesz, ty też możesz mieć małe dziecko, potrzeby finansowe, przyjdzie do ciebie ktoś i powie: Panie Grzegorzu, no, no, wiesz pan, nie?
Mhm. Załatwimy ten odbiór.
Wiesz pan jak jest, nie? I wtedy wracasz do domu, siadasz i mówisz: a chuj, może tym razem wezmę, nie?
Angela, musimy porozmawiać.
<laughs> Dokładnie.
Okej. Rozumiem. Niech ten...
A wiesz, a chodzi o to, żebyś tam usiadł i powiedział, no nie, nie, ja po prostu takich rzeczy nie robię.
Mhm.
Nie robię, bo nie robię, nie dlatego, że jest w tym coś racjonalnego, bo nie ma w tym nic racjonalnego.
Aha. Moim zdaniem doskonałą puentą będzie to, że nie ma puenty, a ty, jeżeli to oglądasz, powinieneś zastanowić się, czy pracujesz w miejscu, którego wartości są dostosowane do twojego kompasu moralnego, bo ty ze swoim kompasem zostajesz na całe życie, a firma no jest na kilkanaście lat, jak dobrze wiatr zawieje. Zgadzasz się?
Zgadzam się. I, I myślę, że w ogóle dobrym ćwiczeniem jest to, żeby sobie, żeby sobie przemyśleć, czy, czy to, co firma ma na sztandarach, a to, co robi, czy to jest spójne. W większości przypadków pewnie tak, pewnie w niektórych nie.
Mhm.
I jak nie, to tym bardziej się zastanowić, czy, czy to jest okej dla ciebie. No, jak, jak sobie odpowiesz, że jest okej, to, to okej, no.
To był Shrek i Osioł zza Siedmiu Gór Ogrodu, a ze mną był Adam Ołdziejewski. Cześć!